Mamy absurdalnie ułatwione umawianie się na seks. Mamy do tego aplikację. Możemy siedzieć na sraczu, mieć portki opuszczone do kostek i se siedzimy. Tak, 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 tak. O nie! Ach, tak, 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 tak. Kiedyś nie było takiej możliwości, nie było takiego kabla, żeby z kuchni telefon do łazienki dociągnąć. Poza tym echo by było, zaraz by było słychać. Myśmy naprawdę starali się, żeby to dziewictwo stracić. Teraz młodzież, ja mam wrażenie, oni tracą dziewictwo niechcący. My z kolegami walczyliśmy o utratę dziewictwa jak lwy. Myśmy planowali, gdzie pójdziemy, kogo chcemy poznać, jacy ludzie chodzą, kobiety w sensie, nie, że ludzie, kobiety do tego miejsca, do którego my się wybieramy. Przecież myśmy mycie robili takie lepsze, nie, że tam głowę tylko i się ogolić, ale normalnie goliliśmy jajka co piątek. Byliśmy gotowi na wszystko. Potem perfuma i się szło poderwać ofiarę. Jak już ją wypatrzyliśmy, jest okej. Cześć, jestem Maciek. Ona mówi, hej, jestem niezainteresowana. I wtedy nas te jaja zaczynały piec. I takim krokiem kraba do domu mówi, kurwa, już nigdy więcej tego nie zrobię.